Szanowni Państwo, pozwolę sobie odczytać osobisty list prezydenta Rzeczypospolitej Bronisława Komorowskiego. Księże biskupie, wielebni księża, czcigodni weterani, drodzy rodacy, drodzy ukraińscy przyjaciele. Ogromnie się cieszę, że pamięć o, narodzi-, o narodowym zrywie pozostaje żywa wśród Polaków, których dramatyczny splot dwudziestowiecznych losów uczynił obywatelami innych państw. W istocie bowiem rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci to data przełomowa nie tylko w dziejach ówczesnego Królestwa Polskiego, lecz całego obszaru Rzeczpospolitej. Styczniowa insurekcja stanowiła historyczny, ostatni akord tej pięknej, wielojęzycznej symfonii, którą przed wiekami rozbrzmiewało państwo polsko-litewskie. Na sztandarach powstańczych, pieczęciach i w godle rządu narodowego widniały po raz ostatni obok siebie orzeł biały, pogoń i święty Michał Archanioł. Towarzyszył im napis: równość, wolność, niepodległość. Również działania zbrojne wykroczyły daleko poza obszar kongresówki. Intensywne walki toczono na Wileńszczyźnie, Kowieńszczyźnie, Grodzieńszczyźnie, jak też na Wołyniu, Kijowszczyźnie i Mińszczyźnie. Wszystko to było świadectwem, iż mimo represji i rusyfikacji pamięć o Rzeczpospolitej wielu narodów trwa i mobilizuje do wspólnej walki o wolność i niepodległość. Niekorzystny dla sprawy polskiej rozwój wydarzeń na arenie międzynarodowej i ogromna przewaga regularnej armii rosyjskiej nad oddziałami powstańczymi nie pozwoliły ziścić się tej pięknej idei. Jednak następne pokolenia, czy to nad Wisłą i Niemnem, czy nad Dniestrem i Bochem, czy wreszcie nad Berezyną i Dźwiną, kultywowały wspomnienia z czasów walk. Rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci stał się jednym z najważniejszych punktów odniesienia w rozwoju nowoczesnego patriotyzmu i myśli niepodległościowej tak dla Polaków, jak i Ukraińców, Litwinów i Białorusinów.
Kiedy w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym wybiła kolejna przełomowa godzina dziejów i nasz naród znów otrzymał szansę wybicia się na niepodległość, zryw styczniowy był fundamentem podobnym do tego, jakim dla nas współczesnych pozostaje heroiczna epopea Armii Krajowej i Polskiego Państwa Podziemnego. Dlatego obecność na dzisiejszych uroczystościach uczestników naszych zmagań o niepodległość z czasów drugiej wojny światowej ma niezwykłą moc symbolu, ciągłości historycznej łączącej naród w ponadczasową wspólnotę. Oddajemy dzisiaj hołd wszystkim, którzy w walce o wolność i niepodległość nie wahali się ponieść najwyższych ofiar. To dzięki ich męstwu, odwadze i niezłomności odrodziła się najpierw druga, a potem trzecia Rzeczpospolita. Chwała bohaterom. Podpisał prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski. Księże biskupie, chciałbym słów parę ode mnie. Wszyscy napełnieni jesteście jednym duchem. Równości, wolności, niepodległości chciałoby się dodać. Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim obecnym na tej dzisiejszej mszy świętej, a także tym, którzy będą uczestniczyć w kolejnych naszych dzisiejszych uroczystościach. Chciałem bardzo serdecznie pozdrowić i podziękować całej polskiej delegacji, która przyjechała dzisiaj z Warszawy pod wodzą wicemarszałka pana Cezarego Grabarczyka. Delegacji Polskiego Sejmu i Senatu, która składa się z przedstawicieli różnych opcji politycznych. Właśnie wszyscy napełnieni jesteśmy jednym duchem. To powstanie styczniowe jest dla nas pamięcią wspólną. Chciałem bardzo serdecznie podziękować obecnym tu z nami dzisiaj przedstawicielom państwa ukraińskiego, panu ambasadorowi, panu sekretarzowi, przedstawicielowi M S Z-u. To niesłychanie ważne i wszyscy jesteśmy napełnieni jednym duchem, bo powstanie styczniowe było ważne nie tylko dla nas Polaków, dla nas Ukraińców, ale także dla wielu narodów, także dla Rosjan, którzy walczyli z caratem. Wszyscy walczyliśmy z caratem, z zniewoleniem. W imieniu pana prezydenta bardzo serdecznie także chciałem podziękować z polskiej społeczności, ale także władzom ukraińskim za opiekę nad grobami bohaterów Powstania Styczniowego. Cieszymy się szczególnie dlatego, że coraz więcej jest zrozumienia właśnie ze strony naszych ukraińskich przyjaciół, ukraińskich partnerów dla wspólnej pamięci.
dwudziestego drugiego stycznia, parę dni temu, na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie, na cmentarzu wojskowym, prezydent Rzeczpospolitej Bronisław Komorowski położył wieniec, a także razem z ambasadorem Ukrainy, ambasadorem Białorusi, Litwy i Łotwy zapalili świece, zapalili znicze na grobach powstańców tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Zrobili to razem. To było piękne i symboliczne. Dzisiaj znowu razem będziemy składać wieńce i kwiaty na nekropoliach tutaj we Lwowie. Ten wspólny polsko-ukraiński hołd składany powstańcom styczniowym jest wzruszającym świadectwem naszego zmiany naszych wzajemnych stosunków, poprawy tego, że możemy wiele rzeczy robić razem. To, co przed stu pięćdziesięciu laty Polacy i Ukraińcy wspólnie wystąpili przeciwko caratowi, nas łączy. Wspólne marzenia o wolności, o niezależności ziściły się. Mamy wolną Ukrainę, mamy wolną Litwę, wolną Białoruś, wolną Polskę. I z tego właśnie trzeba w tej chwili dziękować sobie nawzajem, dziękować Panu Bogu, dziękować historii. Ta tradycja bardzo nas zobowiązuje, zobowiązuje nas na przyszłość. Warto podkreślić, że powstanie styczniowe jawi się jako ten ostatni akord dawnej Rzeczpospolitej, a jednocześnie pierwszy akord nowej ery, zwycięskiej walki narodów tej części Europy, budujących i odbudowujących swoją własną tożsamość, budujących swoje własne niezależne państwa. To wielka lekcja historii i warto o tym pamiętać. W wolnej, suwerennej Polsce i Ukrainie przywracamy i pielęgnujemy tę bliskość i braterstwo sprzed stu pięćdziesięciu lat. Rośnie serce na widok wspólnych działań Polaków i Ukraińców, zapalających razem znicze na grobach powstańców. Dziękuję za to Polakom mieszkającym na Ukrainie. Dziękuję za to ukraińskim władzom i obywatelom. Szanowni Państwo, szanowni ukraińscy przyjaciele, życzymy sobie takiego przymierza polskich i ukraińskich serc także podczas innych rocznic wspólnych, wspólnie obchodzonych. Tak właśnie postępując, realizować będziemy testament polskich i ukraińskich uczestników walk, wspólnych walk o wolność sprzed stu pięćdziesięciu lat. Chwała polskim i ukraińskim bohaterom zmagań z caratem. Cześć ich pamięci.
Bóg zapłać, panie ministrze, to wspaniałe przemówienie. Miałem szczęście też być w kościołach w głębi Rosji, które powstały dzięki temu powstaniu styczniowemu. Kościół w Irkucku, kościoły na Krymie, miejscowość Grigoriewka, Konstantinowka. To wszystko kościoły, które powstały dzięki temu powstaniu i utworzyły się ośrodki, które modlą się o nawrócenie Rosji, o nawrócenie, które nam Matka Boża w Fatimie powiedziała. Módlcie się o nawrócenie Rosji, nie tylko o grzeszników. Tak jak pan minister wspomniał, na sztandarze było orzeł, był pogoń i był archanioł, a pośrodku obraz Matki Bożej Częstochowskiej. I niech Matka Boża zatriumfuje nad wszystkimi narodami i nad Rosją. Niech zatriumfuje jej niepokalane serce. Bóg zapłać.
Dzień dobry Państwu. Ja przepraszam, że cmentarz jest w nie najlepszym stanie, ale sami rozumiecie, że odbudowa rozpoczęła się, a zima nadeszła i wiosną będzie ciąg dalszy tej pracy i myślę, że na drugi rok to będzie miejsce wyglądało całkiem inaczej. A ja ze swojej strony w imieniu wszystkich towarzystw polskich, które są, dziękuję serdecznie za przybycie szanownych gości, pana dyrektora, panów posłów i pracowników z Kancelarii Prezydenta. Dziękuję.
Szanowni Państwo, w imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Bronisława Komorowskiego chciałem wszystkim Państwu bardzo, bardzo serdecznie podziękować za obecność tutaj dzisiaj.
Przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy pamiętają, kultywują i opiekują się tymi grobami tutaj na górce. Bardzo serdecznie w imieniu prezydenta dziękuję za to. Dziękuję naszym rodakom, Polakom, którzy tutaj mieszkają, za pamięć. Dziękuję bardzo władzom Lwowa, władzom województwa lwowskiego za to, że pamiętają o powstańcach styczniowych. Proszę Państwa, mamy dzisiaj przepiękny dzień, radosny dzień, styczniowy dzień, mroźny. Myślę, że to był, tak mógł wyglądać dzień, kiedy sto pięćdziesiąt lat temu młodzi ludzie rozpoczęli powstanie, rozpoczęli w Warszawie. Ja mam ten honor, że jednym z powstańców, co prawda nie w Warszawie, powstańców sprzed stu pięćdziesięciu lat był mój pradziadek. On mieszkał na Żmudzi. Tam rozpoczęło się dla niego powstanie, tam rok później został złapany i wywieziony na Syberię. Tutaj spoczywają ludzie, którzy przez tę Syberię przeszli, którzy po trudnych momentach na tej gościnnej ziemi znaleźli swój kres. Cześć ich pamięci.
Szanowni Państwo, na podstawie artykułu sto trzydziestego ósmego Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej oraz ustawy o orderach i odznaczeniach, postanowieniem Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego za wybitne zasługi w działalności na rzecz polskiej społeczności na Ukrainie, za promowanie polskiej kultury, za krzewienie polskiej historii i tradycji narodowych odznaczeni zostali obywatele Ukrainy.
Krzyżem Oficerskim Orderu Zasługi Rzeczpospolitej Polskiej pani Teresa Dudkiewicz. Krzyżem Kawalerskim Orderu Zasługi Rzeczpospolitej Polskiej pan Jan Franczuk. Pani Teresa Teterycz. Szanowni Państwo, mam zaszczyt poinformować, że Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej nadał Krzyż Komandorski Orderu Zasługi Rzeczpospolitej Polskiej nieobecnemu na dzisiejszej uroczystości panu Tadeuszowi Ederowi, dyrektorowi generalnemu Lwowskiego Państwowego Akademickiego Teatru Opery i Baletu imienia Salomei Kruszelnickiej. Order zostanie wręczony w dniu siedemnastego lutego podczas uroczystej gali w teatrze.
Szanowni Państwo, wszystkich Państwa bardzo serdecznie witam i chciałem bardzo, bardzo serdecznie podziękować za obecność na tej uroczystości. A przede wszystkim chciałem bardzo, bardzo serdecznie w imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Bronisława Komorowskiego, pogratulować naszym odznaczonym. stupięćdziesięciolecie Powstania Styczniowego to bardzo dobra okazja, żeby pamiętać nie tylko o tych, którzy pracują teraz dla wspólnego dobra Polski i Ukrainy, ale żeby wspominać także osoby, które i ludzi, którzy sto pięćdziesiąt lat temu walczyli za naszą i waszą wolność na terenach ówczesnej Rzeczpospolitej, która na terenach aktualnej Ukrainy, na terenach aktualnej Białorusi, Litwy, Łotwy i Polski. To byli ludzie różnych narodowości, różnych religii, ludzie, których łączyła jedna najważniejsza sprawa – walka o wolność, walka z rosyjskim caratem. Byli także Rosjanie.
Ponieważ wolność to nie jest kwestia narodowości, to jest kwestia czucia się wolnym. Dzięki temu, że wtedy powstał rząd narodowy, rząd, który miał swoje ekspozytury w różnych częściach Rzeczpospolitej. Dzięki temu powstawały struktury państwowe, pierwsze podziemne struktury państwowe, które leżą u podłoża myślenia o państwowości krajów, które wtedy wchodziły w skład Rzeczpospolitej. Litwa obchodzi bardzo hucznie powstanie, ponieważ oni uważają, że to był początek państwowości litewskiej. Polska jest dumna z tego, że powstanie wybuchło na jej terenach. Chciałem bardzo serdecznie podziękować, to składam na ręce pana gubernatora bardzo serdeczne podziękowanie za to, że Ukraińcy dbają o nasze groby, że pomagają Polakom tu żyjącym, żeby pamięć o naszym wspólnym zrywie wtedy przeciwko caratowi nie zapadła w niepamięć. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy pracują na rzecz pamięci, pamięci, która była naszą wspólną pamięcią. Chciałem dwa słowa na temat naszych dzisiaj odznaczonych osób powiedzieć. Pani Teresa Dudkiewicz, prezes Federacji Organizacji Polskich na Ukrainie od dziewięćdziesiątego czwartego roku. Ja chciałem szczególnie podziękować pani za, za pamięć o Mickiewiczu, o tym, jak można go pięknie recytować. Myśmy namówili pana prezydenta, żeby w zeszłym roku był dzień czytania pana Tadeusza. W kilkudziesięciu miejscach w Polsce czytaliśmy pana Tadeusza. Bardzo pani dziękuję za kultywowanie tutaj jego, jego, jego pamięci. Pan Jan Franczuk. Byliśmy dzisiaj na cmentarzu Łyczakowskim. Za pana dbałość i opiekowanie się grobami żołnierskimi. Wielkie dzięki. Pani Teresa Teterczyk, założycielka Towarzystwa Kultury Polskiej, dyrektor szkoły. Dzięki pani nauczycielskiej pracy i pracy dla kultury młode pokolenia mają przekazywaną tę tradycję. Wielkie dzięki za szerzenie polskości. Jeszcze raz chwała bohaterom. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jesteśmy zaszczyceni i wzruszeni, że właśnie w okresie obchodów sto pięćdziesiątej rocznicy Powstania Styczniowego otrzymujemy tak wysokie odznaczenia. Nasi przodkowie, powstańcy, walczyli o wolność i niepodległość Polski, oddając za nią swe życie i cierpiąc na Syberii. Wielu z nich spoczywa na cmentarzu Łyczakowskim. Dzisiaj tam byliśmy.
Nam rzeczywistość określiła inne zadania. Każdy z nas od wielu lat działa na rzecz zachowania tradycji narodowych, zachowania pamiątek historii, dbanie o zachowanie kultury słowa polskiego. Czynimy to z potrzeby serc, zgodnie z zasadami wyniesionymi z naszych domów rodzinnych. Pragnę zapewnić Państwa, że ciesząc się z przeżyć dnia dzisiejszego, nie spoczniemy na laurach. Będziemy kontynuować naszą pracę nadal, dopóki sił wystarczy, na chwałę Ojczyzny i dalszemu zbliżeniu naszych, naszego wielokulturowego społeczeństwa, a przede wszystkim z bratnim narodem ukraińskim.
Chciałbym w pierwszej kolejności pogratulować tym, którzy zostali dziś wyróżnieni. I, i chciałbym powiedzieć, że w słowach, które przed chwilą od pani usłyszeliśmy, jest właśnie to, o czym marzyliśmy, żeby usłyszeć, że, że czujecie tę więź z nami. Chyba po to też spotkaliśmy się dziś w sto pięćdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego, żeby powiedzieć, że ta historia nas łączy i okazuje się, że łączy nas, Polaków, ale łączy także nas z innymi narodami. To był świetny pomysł, panie ministrze.
Pan prezydent.
I właśnie chciałem prosić, żeby pan podziękował panu prezydentowi, że w tak krótkim czasie od pomysłu nastąpiła jego realizacja. A wiem, że to już pana zasługa. I, i tak jak pan minister przed chwilą to zrobił, chcę podziękować i panu przewodniczącemu, panu gubernatorowi, panu sekretarzowi też widzę i panu ambasadorowi, bo To tak się stało, że przez wiele wieków nasze losy się przeplatały. I my na nowo odczytujemy tę historię, ten wspólny spacer dziś po cmentarzu Łyczakowskim. To jest wspomnienie, które wyciska mi łzy w tej chwili, ale które my zabierzemy z sobą do Polski. To, że Państwo towarzyszyliście nam, pomaga i nam, i, i Wam. I o to chodziło w tej wizycie. A że przed nami jeszcze wiele wspólnych kart, o tym rozmawialiśmy dziś i rano z panem gubernatorem, a teraz z panem przewodniczącym. Już mamy wspólne plany, bo Polska i Ukraina nie tylko współpracują, czasami muszą się zmagać. Najbliższe zmagania będą w marcu na Stadionie Narodowym, gdzie nasze piłkarskie reprezentacje utrwalą ten wspólny potencjał, który zdobyliśmy, przygotowując Mistrzostwa Eu- Europy w ubiegłym roku. Niech wygra lepszy. Dziękuję bardzo.
Panie, pan, panie marszałku, ja proponował, żebyśmy jeszcze razem, wspólnie, mówię, strona polska podniosła kciuki i żebyśmy trzymali kciuki za spotkanie w Wilnie, żeby się udało podpisać umowę między Ukrainą a Unią Europejską. Gratuluję. Trzymamy kciuki.
Шановна львівська громада, шановні кавалери та кавалерки високих державних нагород, шановний пане міністре, шановні пане і панове учасники польської делегації, пане посол.
Szanowni przedstawiciele społeczeństwa lwowskiego, szanowni nagrodzeni, szanowny panie ministrze, szanowni członkowie polskiej delegacji, szanowny panie ambasadorze.
Напевно, тих сто п'ятдесят років тому назад, коли відбулося такий серйозний історичний здвиг, в якому, власне, інтелігенція
sto pięćdziesiąt lat temu stał się bardzo poważny zryw narodowy, w którym to polska inteligencja przy wsparciu inteligencji również ukraińskiej,
польського народу при серйозній участі української інтелігенції, при підтримці російського офіцерства зробили спробу встановити справедливість в громадському житті.
przy wsparciu oficerów rosyjskich dokonali próby wdrożenia sprawiedliwości w życiu społecznym.
Результату не було. Було тисячі загиблих, Десятки тисяч переселених до Сибіру, але, напевно, це був той сигнал, який, власне, в подальшому робив свою справу.
Ten zryw okazał się nieskuteczny. Były tysiące ofiar, tysiące wysłanych na Syberię, ale był to sygnał do dalszych działań.
Ми сьогодні будуємо нові відносини, ми сьогодні будуємо нові надії, і в цьому плані величезну підтримку Україні і дуже добре партнерство нашому регіону складають наші друзі і партнери з Польщі.
Dzisiaj rozwijamy nowe stosunki, budujemy nowe nadzieje i w tym otrzymujemy bardzo duże wsparcie naszych polskich kolegów i polskich sąsiadów.
Я думаю, краще жити перспективою.
I ja uważam, że trzeba żyć przyszłością, żyć perspektywą.
Тому я хочу побажати всім нам, присутнім тут, нашим двом великим народам, прекрасної європейської перспективи.
I ja życzę obu naszym narodom wspaniałej perspektywy europejskiej.
Я хочу ще раз привітати наших шановних земляків з високою нагородою.
I raz jeszcze pragnę powitać naszych rodaków, że otrzymali takie wysokie nagrody.
Всім спільного успіху!
I życzę wszystkim nam wspólnego sukcesu.